Równolegle w tym momencie przeszła mailowo, aby centrum się zaznajomiło. Ma na to parę dni i przystąpiło do rozmów. Byśmy podpisali stosowne dokumenty, które są porozumieniem z naszymi firmami, z przedsiębiorcami, żebyśmy mogli wspólnie wszyscy razem przetrwać i spokojnie budować nowe systemy, nowe umowy. Zaznaczam nowe umowy, bo tamte stare są już przestarzałe, na nowych warunkach. Siadajmy przy stołach, rozmawiajmy, to jest czas, to miejsce. Pozdrawiam też przedstawicieli branży odzieżowej Turcji, Chin i wielu innych narodowości, bo też są z nami. Dziękuję, że jesteście. Polska jest naszym wspólnym domem, tu wspólnie pracujemy, wspólnie tworzymy i wspólnie musimy pokonywać te nasze, kochani, problemy. Oddam teraz głos, bo jest też branża obuwnicza, żeby parę słów pan powiedział.
Dzień dobry Państwu. Tak, branża obuwnicza, podobnie jak branża odzieżowa, która jest połączona ze sobą, tak, bo zakładamy ciuchy wierzchnie, a wychodząc na ulicę zakładamy buty, przeżywa taki sam kryzys. W chwili obecnej podczas wyjścia z pandemii myśleliśmy, że to już jest początek dobrego, nic mylnego. Rozpoczęła się wojna ze wschodnią granicą, 250 milionów klientów odpłynęło z branży obuwniczej poprzez wojnę, czyli nie blokada sprzedaży. Dzisiaj koszty nam wzrosły tak potężnie, że rynek zachodni w tym momencie wybiera inne kraje, czyli Portugalię, Turcję czy Bangladesz i tam kupują buty, nie w Polsce.
Połączył wspólny sukces, na który czekamy. Liczę na to, że to już jest kwestia paru dni, że nam się, kochanie, uda, w co wierzę. Wierzę i głodny poczekam te 7 dni, bo na posiłek już mnie nie stać. Taki jest rezultat, kochani, mojej pracy w tym centrum, tych szlabanów i tych zapór, które były. Także ja wam, moim kolegom dziękuję za to, dziękuję wszystkim. Walczyłem dla was, walczę dla was, nawet jeśli mojej firmy tu nie będzie, to ja się cieszę, że się nie poddałem. Niech wam się uda, ale przepraszam, ja odchodzę. Pokojowy, kochani, marsz tego, że nie mamy na chleb, na to, że nie możemy firm utrzymać, naszych pracowników, rodzin. Dlatego tu, kochani, jesteśmy. Tylko dlatego, żeby skalę naszego problemu wszyscy zobaczyli, żeby się z nami połączyli. Proszę nas zrozumieć, że musimy to robić, musimy to pokazać, że nie pozwolili nam sprzedawać. To jest wielki wstyd, kochani. To jest wstyd dla monopolisty.